Witam, jestem Czacha Ognia, a oto Minecraft Speed Builders. Oczywiście zaczynajmy. No dobra, słuchajcie, oczywiście zaczynamy Speed Builders. No właśnie, słuchajcie, na Speed Builders. Zobaczymy, czy coś umiem jeszcze. Dobra, to jest proste, bo to jest takie, te wiecie, na raz, dwa. Tak, te... Nie, to, nie, to słuchajcie, będzie nawet łatwe. Nie wiem, słuchajcie, oczywiście jakaś na wysokość. Słuchajcie, właśnie no, nie przyglądałem się zbyt mocno wysokości. Więc uznajmy, że oczywiście jest to wysokość trzy. O. Słuchajcie, oczywiście uznajmy, że to jest tak, to, to na wysokość trzy. Oczywiście ja nie potrafię zbyt szybko takich małych rzeczy przybudować. To już jest. Hmm. Hmm. Chyba, słuchajcie, coś zwaliłem. Chyba. Chyba odpadnę w pierwszej. Nie odpadłem! Wow! <laughs> Słuchajcie, wow. Nie odpadłem, a naprawdę źle zbudowałem X D. Po prostu X D, dobra, słuchajcie, to jest tak. Mm. Słuchajcie, wysokie jest tu, tu, ta, ta jest ciastko, kom, tutaj. Tutaj i tutaj, okej. Tu. Tutaj. No słuchajcie, tutaj i tutaj. A, tutaj jeszcze. No trochę kiepsko, nie pamiętam. Choć nie pamiętam, gdzie to oczywiście no było. No, uznajmy, że takie pięćdziesiąt procent. Pewnie nikt chyba nie odpada, no wiecie, no to jest, to, to jest osiemdziesiąt trzy procent. No. No jeśli nie odpadłem, mogę jeszcze przeżyć. Kliknijmy sobie oczywiście H, bo tutaj nam cały czas się no pojawia, no kurde, no, co się z tym Minecraftem dzieje, no. Dobra, no. <laughs> Czy to jest takie no latające, tak? Hops, hops, no i hops. No i jeszcze trzeci no zbudowałem, po prostu perfekto. Perfekto, perfekto, no. No słuchajcie, no nawet dobrze się nawet no buduje ostatnio. Może to nawet być je jedyna halenka. Czyli jedyna w sumie gra. No a słuchajcie, co tutaj jest? Okej, to... Czekajcie, to nie jest tak na całe, tak?
Nie wiem, słuchajcie, chyba to właśnie odpadnę. Chyba, słuchajcie, odpadnę, bo widzę, że to trochę no źle zbudowałem. No widzę, no źle to zbudowałem, czterdzieści jeden procent. Odpadnę. No, odpadnę, dobra, słuchajcie. No to tak to no, na następ-, na następnym. No i słuchajcie, znowu zaczynamy. <laughs> Kurczę. No zobaczymy, czy nam się teraz uda. Może się uda. O, meduza. W sumie mi to tak, no, meduzę przy-, przy-, przypomina. Słuchajcie, tutaj, słuchajcie, jest to oczywiście no różowe. Słuchajcie, różowe jest oczywiście tutaj. Pewnie, słuchajcie, też oczywiście wypełnienie jest tak to no różowe. Ale słuchajcie, ładny, no kolorek po prostu, no taki ładny, no po prostu, no. No ludzie, no lepszego koloru no nie mogliście wybrać na, na, dla tej budowli, no. Takie no wiecie, no kurczę, no, no różowy, co? Nie. No ale słuchajcie, przynajmniej zbudowaliśmy to się, słuchajcie, no liczy. Nie wiem, słuchajcie, czy to się w ogóle no, nagrywa, ale... Jeśli, jeśli to, to się nagrywa, to nawet jest dobrze. Nawet jest dobrze. No, time's up. Koniec czasu w sumie. Ech, kurczę. No, na pewno nie odpadłem, bo mam sto procent. Jeśli wszyscy zbudowali perfekcyjnie. O! Ktoś odpadł. No, ktoś jednego chyba klocka zapomniał. <laughs> Big Brew. Czekajcie. Czekajcie, jaka jest tam góra? Nie wiem, chyba, chyba słuchajcie, jest pusta góra. Hmm, słuchajcie, z czego oczywiście, bo tak to na doniczkę, bo już nie wiem. Nie wiem, coś musiałem rozwalić. Tylko nie, tylko nie wiem co.
O, i znowu ktoś mnie uratował, super, bo ktoś coś w ogóle nie, nie budował. No po prostu super. E, to jest kickflip, tak? Kickflip, okej. Nie, słuchajcie, kickflipy są nawet łatwe do budowania. Hops, hops, czekajcie, hops, hops. Hops, hops. Czekajcie, tak to było, tak to było, tak. Hops, hops. I słuchajcie, to oczywiście jest tak, że to oczywiście budujemy sobie tak, tak. No. Chyba ktoś też na nie zdążył, ale ja już oczywiście mam sporo tego, tego zbudowanego, na pewno nie odpadnę. Na pewno nie. No widzicie, żyję nadal. Kurde. No zobaczymy, może jeszcze to się uda no wygrać. Filarki. Yy. Jak to jest, słuchajcie. Tutaj i tutaj. Aha. No słuchajcie. No zobaczymy, słuchajcie, może to się uda wygrać. Może nie. O nie, słuchajcie, chyba to zrobiłem. Tak, słuchajcie. Przegram, przegram to. Przegram to. Ja przegram to, bo widać. O! Znowu ktoś mnie uratował? No naprawdę? No kurczę, no ludzie mnie cały czas ratują. E. Lol. Tylko wiecie co? Nie, nie wiem, czy to jest puste. Okej. To już nie jest puste przecież, tylko dobra.
Kurde, no to jest takie no dosyć, powiedziałbym, trudne, ale też dosyć łatwe. Wiecie, to, to jest no, budowa taka na szybka nawet, tylko no nie wiem, czy mi się uda ją wybudować, no bo jakby to powiedzieć, jest to budowla, która... No, zabrakło mi tylko kilku klocków. Może komuś też zabrakło kilka klocków. O, ktoś w ogóle źle zbudował. dziewięćdziesiąt cztery procent. O, Devolt przegrał. No szkoda. Szkoda, szkoda, no. Dobra, ale to jest coś bardzo prostego, Nether Star. O, słuchajcie, Nether Star jest bardzo łatwy. W sumie, w sumie jakby przeliczyć wszystkie te, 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 jak na, na przykład ktoś szybko buduje, to chyba wszystkie są łatwe. Tylko po prostu człowiek, no, zbyt dużo psuje. O, prezent! Słuchajcie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, okej, słuchajcie, cztery. Hmm. Nie, słuchajcie, nie jeden kolorek. Słuchajcie, nie wiem, czy oczywiście ktoś mówi, że to ma być wypełnione, ale chyba, słuchajcie, nie. No i to przegram chyba. No przegram to. Ale słuchajcie, drugie miejsce, więc naprawdę jest dobrze, słuchajcie. Naprawdę dobrze, słuchajcie, drugie miejsce.